Siemanko, siema, witajcie. Dobra, wchodzimy do Ultimate'a po nagrody, odbierzemy sobie. Łyk kawusi. Hmm. Jeszcze gorąco, co to jest? F C Pro Open, droga do Pro. Ja, ja już będę Pro. Pro to nie będę nigdy. No, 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 ten ban ci to wszystko zaburzył. Graj. Squad Battle. I co mi, co, co mamy? Złoto dwa, tak jak myślałem. I co dostajemy za to? siedem tysięcy monet i mega paczkę. I pięciu rzadkich złotych piłkarzy siedemdziesiąt plus. A to się zdziwiłem, bo myślałem, że będą gorsze nagrody. Dobra, bez przedłużania lecimy do tych nagród, nie tu. Od czego zacząć? Zaczniemy może od mega paczki? Nie. A to jest wymienne wszystko? Tak. pięć siedemdziesiąt pięć plus. Nie, to nie jest walkout. To nie walkout. To nie jest Haaland. To jest ten. Yy, jak on się nazywał? Sorot. Tak myślałem. Ale osiem dwa. On jest duplikatem, to idzie na rynek. Później co to posprzedaję zaraz. Jakby miał więcej tempa, to może był dobry. I ostatnia paczka. Mega paczka. Czy odda? dwanaście meczy zagrałem. W sumie czternaście w Squad Battle. Cisnąłem, pociłem. Czy odda? To się okaże. Let's go! Nie ma walkoutu, niestety. Eś o Włochy. Serie A. Nie wiem, co to za klub. Chyba Inter? Nie. Nie Inter. Atalanta? Nie, nie wiem. A Cervi, on gra w, Mil-, w Interze chyba. osiem cztery, słabiutko. Ale odcineczek wrzucę. Na razie.